Dobra. Ty co to? Czemu to jest pod Polish language?
Wieje. Że niby się poprawiam i w ogóle, no.
Kurwa, jest taka polska streamerka? Ja nie znam. To jakaś nowość. Kurwa, ty, nie znam. Arklarka, cztery tysiące widzów. Daria, dwadzieścia cztery lat, Warszawa. Kurwa, nie wiedziałem, że ktoś tak... Czekaj, czekaj. Sprawdzam, czy jest bezpiecznie na, na Instagramie, bo tu nigdy nie jest bezpiecznie. Nie ma O F-a. Nie ma O F-a. A tak wypina? Kurwa, nie pasuje to do siebie. No generalnie co? No widać, że sobie lubi podróżować. Nad basenem siedzi się w bikini czy w czymś innym. Ale kurwa, żeby tak wypinać na Twitchu i nie mieć OnlyFansa? Bez sensu, ty. Coś tu kurwa nie gra. Coś tu... Coś jest kurwa nie tak, no nie? Coś kurwa... Coś jest nie tak.
Nie, to zmyty podkład po prostu. Siema, siema.
Nie rozumiem.
Pokazuję wam teraz, że to natural, bo się trzęsą. No, zostałam innym człowiekiem, ja już od dzisiaj nie przeklinam.
Dobra, dziwny sposób wypowiedzi. No nie będę oglądał. Nie da rady, no nie? Ale... No chuj. Nie wiedziałem, że jest taka streamerka w ogóle. No.